Cześć, z tej strony Tymek i założyłem właśnie nowy kanał na tematyce inwestowania i samorozwoju. Inwestowanie głównie w kryptowaluty, rynek Forex, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że zrobię parę odcinków kursu, sam się cały czas edukuję na ten temat. Już od czterech lat około jestem na rynku. Próbuję znaleźć różne jego zachowania, taktyki i chciałbym z wami się tym wszystkim podzielić. Mindset mam podobny do Imana Gaji na przykład, Andrew Tate'a, coś w tym stylu. I chciałbym się nim z wami podzielić. Plany z kanałem na początku to jest analiza techniczna, kurs. Chciałbym zrobić cały kurs analizy technicznej, żeby pokazać wam, jak działa rynek kryptowalut i jak nauczyć się na nim zarabiać. A najważniejszy w tym wszystkim jest mindset. I myślę, że razem będziemy dążyć do tego wspólnego celu osiągnięcia tego, co tylko będziemy chcieli. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie i na początku chciałbym was przeprosić za tą wstawkę, która była na początku filmu, bo teraz jestem po zmontowaniu tego początku i zobaczyłem, jaki on jest gówniany i no i jakoś trzeba zaczynać. Dobra, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie mindset zwycięzcy, czyli jak zarabiać na rynkach finansowych i minimalizować straty. Są to rzeczy, z którymi ja się spotkałem przez ostatnie dwa lata tradowania i których musiałem się bardzo długo uczyć, których musiałem się tak, tak naprawdę bardzo długo oduczać, żeby zacząć inwestować z głową i nie dać się ponieść emocjom. Pierwszą rzeczą będzie inwestowanie na wzrosty przy spadkach. Jak zaczynałem tradować i widziałem, że coś spada, na przykład trzydzieści procent, to zawsze szukałem wejścia. Tutaj wchodziłem, tutaj wchodziłem, tutaj widziałem, że się odbija, zaczynałem wchodzić. Ale pamiętajcie, że to jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić. W rynku kryptowalut trzeba się słuchać sygnałów i słuchać się tego, co pokazuje ci rynek. Jeżeli rynek nie pokazał żadnego odbicia, to ty po prostu czekasz i obserwujesz. Nie interesuje cię to, ile mogłeś zarobić na spadkach, ile zaraz możesz zarobić na wzrostach i przegapisz moment. Czekasz, aż wykres pokaże ci, że masz wejść w pozycję. Jeżeli wykres pokaże ci, wtedy wchodzisz i zarabiasz pieniądze. Najgorszą rzeczą jest inwestowanie bez wcześniejszego sprawdzenia rynku, no i inwestowanie pochopnie, licząc na duże, na duże zyski. Pamiętajcie, żeby w rynek kryptowalut zawsze inwestować kwotami, które możecie stracić, bo jak wiadomo, rynek jest bardzo zmienny i nigdy nie wiadomo, co się stanie. Na przykład tutaj było duże odbicie, bo na sześć przecinek pięćdziesiąt procent, wyrzucenie wszystkich zleceń shortujących stąd i poszliśmy w dół o dwadzieścia siedem procent. Drugim błędem, jakim bardzo często popełniam, jest inwestowanie za głosem ludu. Czyli na przykład wchodzę sobie na godzinówkę i widzę, że na Telegrama ludzie zaczynają dodawać jakieś sygnały. Tutaj wejść, tutaj wejść, coś zrobić, jak to zrobić. Pamiętajcie, żeby zawsze słuchać się siebie i myśleć o tym, co robicie. Bo ludzie często nie chcą dla was dobrze i będą robić wszystko, żeby oni sami zarobili na tym pieniądze. Dlatego pamiętajcie, że jak wchodzicie w pozycję, to już jest trzecia rzecz, pamiętajcie, żeby zawsze ustawiać stop lossa. Zawsze. Nieważne, co się dzieje, czy rynek bardzo spada, jesteście już na zysku dwieście procent, to zawsze pamiętajcie, żeby ustawiać stop lossa, a później w miarę zysku, jak będziecie zyskiwać, to wtedy tego stop lossa przesuwać. Będzie pewnie jeszcze jeden odcinek o stop lossie, jak go przesuwać, jak ustawiać i tak dalej. Ale to jest wstęp, żebyście zawsze pamiętali, żeby ustawiać stop lossa. Pamiętajcie też, żeby nigdy nie grać w odwrotną stronę od trendu. Jeżeli inwestujecie długoterminowo, zawsze słuchajcie się trendu i badajcie miejsc, w których ten trend będzie dopiero mógł się odwrócić. Jeżeli inwestujecie krótkoterminowo, to jasne, wchodzicie sobie w dołkach, wychodzicie na górze, siedemnaście procent zarabiacie. Ale jeżeli jest, jeżeli jesteście inwestorami długoterminowymi, to zawsze pamiętajcie, żeby inwestować zgodnie z trendem. No i to są najważniejsze rzeczy. Wszystko inne będzie przychodzić z czasem. Jak będę pokazywał różne taktyki, jak będę pokazywał, jak badać linię oporu, jak będę pokazywał trójkąty różnego rodzaju, jak będę pokazywał, gdzie szukać informacji na temat rynku. To wszystko przyjdzie z czasem. Teraz pokazałem wiadomości, które są Wam potrzebne, żeby zacząć i nie stracić wszystkich pieniędzy, jakie zainwestujecie. Dobra, więc pamiętajcie, Żeby nie wchodzić na spadkach w longi, tylko czekać dopiero na odbicie, analizować, czekać sobie, przyglądać się temu wykresowi. Pamiętajcie, że nie musicie zarobić pieniędzy, nie musicie. Jak nie dzisiaj, to jutro nadarzy się okazja, jak nie jutro, to za tydzień. Ale lepiej jest nie zarobić pieniędzy, niż stracić pieniądze. Taka jest zasada w tym wszystkim. Możecie sobie zapisać gdzieś koło monitora i zawsze sobie powtarzać, jak chcecie wejść na przykład w pozycję tutaj, bo widzicie, że wzrasta. Lepiej jest poczekać, aż dojdzie do waszej linii spadku i dopiero wejść, niż wejść i stracić pieniądze. Pamiętajcie. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam. Jeszcze na koniec chciałbym zaprosić Was do grupy na Telegramie, gdzie wspólnie analizujemy rynek oraz razem inwestujemy. Link macie w opisie. Dzięki.